Ale w tym momencie mamy Pawła Tyburskiego. Halo Pablo, czy my się słyszymy?
Alberto, m, oczywiście była sytuacja taka, że grzecznie zaprosiłem cię do walki.
Ale no trochę pominąłeś.
Daj mi skończyć, daj mi skończyć, daj mi skończyć, będziesz mówił.
No dawaj, jedziesz.
Ty się jednak boisz.
Słuchaj, nie, kurwa. I kurwa, bo kurwa nie mogłeś się kurwa doczekać, kurwa, kurwa, kurwa z tobą. Że ty kurwa, kurwa i tam tak kurwa, yy, kurwa, kurwa w ogóle twoje, twoje, twój sposób taki kurwa, wiesz, kurwa w taki kurwa idiotyczny sposób, kurwa, kurwa jak szło, kurwa, a zawsze kosa na kamień trafia, kurwa, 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 kurwa.
I skończyć.
Wariat jesteś, kurwa, dobry.
Kurwa, czy nie?
Dobrze, Pablo.
Daj mi skończyć. I po trzecie, po trzecie albo czwarte już.
No kurwa.
E, kontakty, drugie.
Kurwa pytanie, kurwa zjebane. O kurwa, gdzie jesteś, kurwa, tego takie.
Ale po i chcecie na tym, kurwa,
O widzisz, kurwa, widzisz, widzisz, kurwa, nie wiem, kurwa, łeb, kurwa, o ścianę, kurwa, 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 ja, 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 kurwa, uwierz mi, kurwa, kurwa, kurwa.
jedną głową
Ja mam, kurwa, naprawdę ambitne, kurwa, zajęcia w ciągu dnia i robię, kurwa, cały czas progres w swoim życiu, kurwa, kurwa.
taki kurwa, taki taki kurwa słaby. Takim kurwa dzieciakom w relacji.
Dobra, kurwa, dlatego mieliśmy walczyć, kurwa, kurwa, ja po prostu jestem, kurwa.
Ale ty jeszcze, słuchaj, bo ja nie, ja naprawdę chłopaku nic do ciebie kurwa osób nie, tak jak dobrze powiedziałeś, normalnie zacząłem, normalnie zacząłem i kurwa koniec, kropka.
Ale, kurwa, no.